Musimy powiedzieć, jaki jest cel tego naszego spotkania. Otóż um, mi bardzo zależy na tym, żebyśmy się dzielili wiedzą i e, tak naprawdę potrzebny jest praktyk, czyli agent ubezpieczeniowy i to jest twoja dzisiaj rola, Dominik, żebyś, żebyś powiedział, jak ty się w tej chwili odnajdujesz w tej sytuacji, która jest dla wielu osób nietypowa.
Tak.
Podejrzewam, że dla ciebie nie jest tak bardzo nowa jak dla innych, ale do tego za chwilę przejdziemy.
Dokładnie.
I chodzi też o to, żebyśmy pokazali dobre praktyki, żebyśmy też dodali trochę otuchy, żebyśmy pomogli się tym ludziom odnaleźć w tej nowej sytuacji, bo na pewno gospodarczo wiele zmian przed nami, tak to, tak to powiem delikatnie, nie? Jeżeli chodzi o, o, o zmiany w, w gospodarce, w ekonomii i w ogóle w, w, w pozyskiwaniu klientów, w kontaktach z klientami. Ale okej. Okay. Jak to w tej chwili u Ciebie wygląda? Powiedz mi, czy um, liczba klientów, których obsługujesz, czy to zdalnie, czy w jakiś inny sposób w ostatnich dniach w ogóle spadła, czy jest tak samo, czy jest źle, czy jest gorzej, czy jest lepiej? Jak to czujesz?
Znaczy, mm, troszeczkę ciężko powiedzieć mi na dzień dzisiejszy, bo widzę, że to dopiero gdzieś tak zaczyna jakby, e, w świadomość nam wchodzić, tak, że, że coś takiego się stało, jednak ta gospodarka gdzieś tam cierpi. E, dla mnie jakby ta praca zdalna i w ogóle obsługa klientów online i, i rozmowa z nimi to nie jest nic nowego. Od dwóch lat to robię. Od dwóch lat siedzę <laughs> właśnie w tym miejscu w domu.
A gdzie siedzisz, powiedz?
E,
Gdzie, gdzie, gdzie jest Twoje biuro domowe?
Właśnie to jest najgorsze, to biuro domowe jest tam, gdzie śpię, <laughs> czyli w sypialni.
Okej, okej,
<laughs> Więc to nie jest zbyt dobra praktyka, e, no ale tak, e, ale to nie chodzi o to.
okej.
Kwestia jest tutaj tego właśnie, jak sobie radzić i
Dokładnie.
kiedy zmieniamy, mm, swoją pracę tak naprawdę z tego z biura stacjonarnego do domu, to przecież też jesteśmy przed komputerem, y, też mamy telefon obok siebie, ale jednak okazuje się, że jest całkiem inaczej. Mamy bardzo, bardzo naprawdę mnóstwo rozpraszaczy i musimy sobie z tym naprawdę poradzić, no bo będą zakłócenia w naszej pracy.
Tak.
A jeżeli chodzi o samą ilość klientów, troszeczkę zauważyłem ten spadek, jednak, y, nie ma gdzieś tych telefonów tak często jak było.
Aha.
Są stali klienci, których obsługuję, ale tych nowych, no już gdzieś tam ciężej to przychodzi.
Okej.
E, więc no wydaje mi się, że to właśnie sytuacja na to, że ludzie na la-, na razie, mm, wolą trzymać te pieniądze jednak, tak?
Przyczajony tygrys, ukryty smok.
Tak, tak. Trzy-, trzymamy te pieniądze, zastanawiamy się, czy, czy banki są w ogóle bezpieczne, żeby trzymać nasze pieniądze i gdzieś tam nie chcemy ich za bardzo wydawać. Myślimy tylko, jak zaopatrzyć się w to, żeby mieć te najbardziej podstawowe rzeczy, które potrzebujemy do codziennego życia, a inne rzeczy schodzą na bok i to powoli zaczynam zauważać.
Pewnie tak.
Aczkolwiek puściłem ostatnio na reklamę posta, w którym yy, opisuję, jak wygląda pobyt w szpitalu przy ubezpieczeniu na życie, czyli na co tam trzeba zwrócić uwagę, jakie są ograniczenia.
No, no.
I ten post naprawdę łapie bardzo dobre zaangażowanie, tam chyba na dzień dzisiejszy już jest około sto polubień, e, zasięg jest dobry. Wiadomo, to można wszystko podreperować, kwestia tekstu i, i grafiki, ale nie o to chodzi. Pokazuje to to, tak, ale pokazuje to to, że ludzie gdzieś tam się jednak tym interesują, coś, coś tam powoli łapią, co nie?
Za chwilę do tego dojdziemy. Mhm, okej, okej. Jasne.
Więc e, powoli wydaje mi się, że tak jakby to wszystko, nie powiem, że wraca do normy, bo to nie wraca do normy, ale ludzie gdzieś już tam zaczynają myśleć obok tych podstawowych potrzeb, żeby jednak gdzieś tam się też zabezpieczyć, no bo jest sytuacja jaka jest, a osobiście ja przynajmniej uważam, że to prędko no nie zniknie jednak.